Cześć, to Paulina, witajcie na Kawie z Kulturą. Moim dzisiejszym gościem będzie Łukasz Jemioła.
Łukasz.
Łukasz, jakiej kawy się napijesz?
<laughs> Dokładnie. E, no oczywiście klasyczne espresso.
Espresso, dobrze. Kawa jest, więc możemy zaczynać.
Tak jest.
E, Łukaszu, można mówić i mówić o tobie. Według mnie sceny lubelskiej muzycznej bez ciebie absolutnie nie ma. E, no byłaby smutna, byłaby niedopełniona i niedokończona.
Znaczy jest, tylko byłaby beze mnie, <laughs> ale by, była. Dziękuję.
Występowałeś też z wieloma e, wielkimi artystami w całej Polsce i masz ogółem przepiękną karierę muzyczną.
Dziękuję.
E, no, jesteś ogółem bardzo um, muzycznie takim pociągającym twórcą do tańca, do ruchu, do zanurzenia się w tej muzyce.
Mhm.
Ale najważniejsze pytanie jest, kim ty jesteś dla siebie?
Kim ja jestem dla siebie? No, to bardzo dobre pytanie. Chyba najbardziej określa mnie sformułowanie minimalistą.
Mhm.
Jestem minimalistą od dziecka, a świadomie od kilku lat. I właściwie kim ja jestem? Jestem minimalistą. Nie lubię przepychu, nie lubię barokowości. W muzyce barokowej mnie też pociąga najbardziej Händel, który jest minimalistycznym twórcą baroku. I ogólnie lubię minimalizm. Nie lubię się otaczać rzeczami, które są mi zbędne, również w muzyce. Nie lubię pompowania rzeczy, promowania rzeczy, również siebie, <laughs> więc jestem, oprócz tego, że dziękuję za komplement, że jestem jakimś tam uznanym muzykiem, to jestem również na pewno muzykiem, który najbardziej mi znanym, który najgorzej siebie promuje, dlatego że nie lubię ogólnie i sam w internecie oglądam ludzi, których sam znalazłem. Nie lubię, jak ktoś mi podsuwa w taki ordynarny sposób, że, żebym powin-, że powinienem kogoś posłuchać, bo, bo ten ktoś ma na przykład dużo wyświetleń. Ja, ja, ja działam dokładnie odwrotnie. Jestem fanem w internecie osób, które są bardzo mało znane, a jak stają się popularne, to ja przestaję ich słuchać. I e, lubię takie znaleziska i sam uważam, że jestem takim znaleziskiem dla niektórych ludzi. I dopóki mogę być takim znaleziskiem, to ma to dla mnie jeszcze jakikolwiek sens. W sensie, gdybym, gdyby ktoś się teraz do mnie odezwał, że chce wykupić promocję mojej twórczości w radiach, żeby za miesiąc cała Polska śpiewała moje piosenki, to pewnie bym to zrobił dla pieniędzy, bo mam rodzinę, ale na pewno nie przykładałbym do tej twórczości żadnego znaczenia. Napisałbym piosenki i, i po prostu nie, nie, nie miałyby dla mnie artystycznej wartości.
Mhm. Czy uważasz, że to jest właśnie ta Mm, największa wada przemysłu muzycznego obecnie to wymóg, wymóg promocji.
To jest takie dziwne. No, obecnie, ale ogólnie największa wada e, ludyczności w ogóle. E, jak się tak popatrzy na historię, jeżeli już o tym rozmawiamy, będzie poważnie <laughs> ogólnie, ale jak już o tym rozmawiamy, to tak, to rzeczywiście tak jest, że od wieków to, co najprostsze i najbardziej ludyczne, było najbardziej powszechne.
Mhm.
Tylko że po prostu dawniej był bufor w postaci tego, że ludzie byli niepiśmieni, niewykształceni, nie mieli dostępu do na przykład źródeł przekazu, jak telefon. I, i, i przez to jakby nie bardzo można było z, szerzyć taką kulturę ludyczną, nie?
Mhm.
Natomiast w tej chwili ona jest, no, na topie.
Mhm.
No i wydaje mi się również moim zadaniem, i myślę, że wielu twórców ma, ma podobnie, jest to, żeby na swoim małym poletku, które uprawiamy, starać się temu przeciwstawić. Jeżeli ktoś dostrzega, że to jest ogólnie, że w tym jest coś złego, nie? Natomiast ja dawniej miałem jakieś takie, dzisiaj na to z perspektywy czasu patrzę, dziwną taką misję na przykład nawracania ludzi, żeby nie słuchali disco polo i tak dalej. Obecnie mam tak, żeby sobie każdy słuchał czego chce, natomiast bardzo dbam o to, żeby mnie nie namawiać do słuchania i w ogóle patrzenia na rzeczy, które nie chcę. Staram się o to dbać. Nie oglądam rzeczy, które, które ktoś mi podsyła, nie słucham rzeczy, które ktoś mi podsyła. Staram się ten grad informacji, tak jak deszcz, który na nas pada, ale na nas nie spada, to właśnie staram się dbać o taki dach właśnie, który nas chroni przed tym deszczem, który by na nas teraz spadł. I myślę, że to jest bardzo ważne w dzisiejszych, dzisiejszych czasach jako kompetencja współczesnego człowieka i to też powinniśmy pokazywać jako twórcy. Ja na przykład chciałbym, chętnie oddałbym pałeczkę bycia super zabawiaczem publiczności na pałeczkę kogoś, kto może ludziom mówić o tym, że powinni dbać o to, co wpuszczają do siebie, do środka.
Mhm.
Bo, bo jest w dzisiejszych czasach tego bardzo dużo, więcej niż kiedykolwiek i jest to bardzo ważne, żeby, żeby o to dbać. Ale żeby to robić, to przede wszystkim edukacja, nie? I to jest coś, czego zawsze brakuje, bo, bo e, po prostu jak człowiek jest wyedukowany, zaczyna niestety zadawać pytania i zaczynają mu się rzeczy nie podobać i, i po pewnym czasie zdaje sobie sprawę z tego, że niewiedza jest jednak błogosławieństwem. Dużo łatwiej się żyje, e, będąc w niewiedzy.
Mm.
No a niestety nie da się, z od, nie da się odzapomnieć rzeczy. Jak się już raz dostrzeże pewien problem, to niestety żyje się z nim do końca życia. I po prostu niektórzy ludzie sobie z tym dobrze radzą, a niektórzy ludzie sobie z tym radzą gorzej.
Mhm.
No. Ale strasznie szeroki temat. No, przepraszam. <laughs>
Mm, to jest fascynujący temat, zwłaszcza tej e, samoświadomości. E, ta rozbudzona samoświadomość jest e, pewnego rodzaju nobilitacją i takim wyjściem z tłumu, jakby wybiciem się z niego, ale jednocześnie przekleństwem.
Mhm.
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz, nie? No i to też jest chyba tak trudne, jak, jak się jest muzykiem i, i osobą publiczną, tak artystycznie publiczną.
Dokładnie, no tak to działa. No.
No bo ty jako artysta reprezentujesz sobą serię wartości, serię wartości estetycznych też, e, jakiś przykład nagle, czy może, nie wiem, przed jakimiś dziećmi, jak występujesz, no to kurczę, też by dobrze było, żeby nie były to treści, które będą źle wpływać, nie? No i tu jest ten problem, a jak nie masz tej świadomości, bądź decydujesz się to ignorować, no to po prostu występujesz i na tym się kończy temat, nie?
No tak. No, znaczy ja tak uważam, że idealny jest, w ogóle jestem też, jak zaczęliśmy rozmowę od tego, że jestem minimalistą, to też jestem zwolennikiem teorii złotego środka. Czyli trzeba, moim zdaniem, a propos twórczości, muzyki, no bo właściwie dlatego się spotkaliśmy, bo gram i śpiewam, to o tym będę mówić, w tym polu się czuję dosyć bezpiecznie. Jakby trzeba, moim zdaniem trzeba robić rzeczy, które będą podane w sposób przyswajalny dla ludzi, czyli nie iść, na przykład ja mam tak, nie iść w rzeczy, nazwijmy to w cudzysłowie, bardzo artystyczne, jakieś oderwane od rzeczywistości, wiadomo o co chodzi, ale z drugiej strony, żeby nie dać się za bardzo wciągnąć w tą właśnie ludyczność przeze mnie wspomnianą wcześniej, czyli szukać złotego środka.
Mhm.
I ja na przykład przez wiele lat byłem kojarzony z muzyką retro, z, z muzyką, że wszystko co elektroniczne to w ogóle fuj i, i, i tak dalej, a w tej chwili, i to jest dla mnie też fascynujące, jestem fanem elektronicznej muzyki minimalistycznej i w ogóle bardzo lubię elektroniczną muzykę i bardzo się cieszę, że w Lublinie powstaje taka scena w ogóle oddolna, undergroundowa, która bardzo mi przypomina scenę teatru impro No Potato sprzed kilkunastu lat. Takie oddolne inicjatywy, które, w których widać pasję ludzi, że chcą coś robić.
Mhm.
I właśnie w tej chwili w Lublinie mamy do czynienia z, z takim, z takim nowym tworem muzycznym, który bardzo mi się podoba i właśnie zbiegł się w czasie w moim życiu, kiedy ja po wielu latach tylko właśnie gitara, jakaś tam piosenka retro, czy tam jakieś dawniejsze klimaty. Ja wręcz przeciwnie, na najnowszą płytę Aż tylko to napisałem sobie piosenkę, którą sam w ogóle zrobiłem w domu i ona jest właśnie elektroniczna, w takim stylu minimal i który bardzo w ogóle mi się podoba.
Mhm.
Podoba mi się sfera wizualna takich występów, podoba mi się, że bardzo często są to właśnie, estetyka jest taka minimalistyczna, nie jest przeładowana i na, naprawdę dużo chętniej poszedłbym na dobry koncert elektroniczny. To w ogóle jest mi niesamowicie, że w ogóle jestem w stanie to przyznać szczerze, ale chętniej poszedłbym na dobrą elektronikę niż na przykład na koncert, nie wiem, samego Paula McCartneya, nie? Ja też jestem, chyba jestem introwertykiem tak ogólnie, jak teraz o tym czytam trochę, więc jestem, źle się czuję w dużych społecznościach ludzkich.
Mhm.
Nigdy w życiu nie byłem na dużym koncercie. Nigdy w życiu nie byłem na narodowym, na publiczności, bo nie, znaczy też nie występowałem nigdy na narodowym i raczej nie będę i wcale z tego powodu nie płaczę.
Mhm. Czyli na publiczności.
Natomiast Natomiast Nie lubię dużych skupisk ludzi. O.
Mhm.
Bardzo lubię klimat właśnie małych występów. Sam grywałem dla kilku osób występy i wspominam je bardzo dobrze. No i, i tak, także minimalizm, złoty środek i, i te takie rzeczy. To jest coś, co mnie między innymi trzyma przy życiu.
Chciałam cię teraz zapytać o utwór Dziękuję, też z tego samego albumu.
Mhm.
Wyjątkowa, wyjątkowa piosenka. Zaskakiwała mnie co, co, co chwilę. Poruszyłeś tam dużo e, znanych imion właściwie, nie nazwisk.
Tak.
E, I czy to właśnie są twoje takie największe inspiracje życiowe?
Właściwie piosenka wzięła się, z, piosenka wzięła się stąd, że słuchałem płyty winylowej na gramofonie mojego taty z moim synem. I to, że słuchałem na gramofonie mojego ojca, a słuchałem z moim synem, który miał wtedy półtorej roku, jakoś tak mnie poruszyło. Chodziło o pewną taką koneksję międzypokoleniową. To akurat były Czerwone Gitary. I wtedy przyszła mi do głowy taka myśl, że mógłbym napisać piosenkę, która będzie zbiorem imion polskich twórców z dawnych czasów, piosenek, e, które mnie, no właśnie, do tego jeszcze wrócę, czy mnie inspirowały, ale wtedy się pojawił pomysł tych, tego zbioru imion i po prostu następnego dnia poszedłem sobie do Domu Kultury na Czechowie, gdzie mam y, taką fajną możliwość współpracy, że po prostu przychodzę i tam sobie ćwiczę w ciszy i spokoju. Usiadłem i napisałem sobie ten tekst i muzykę dosyć szybko. I właśnie pytanie, czy mnie i oni wszyscy inspirowali. W jakimś stopniu tak, natomiast nie siedzę w domu szczerze, nie siedzę i nie słucham w całości albumu Andrzeja Zauchy czy, czy Nalepy, nie? To nie jest tak, że jestem jakimś takim wiernym fanem, że mam ich plakaty, czytam o nich książki i tak dalej. Bardziej chodziło o pewne wrażenie. Ja w ogóle uważam, że te lata późne sześćdziesiąte i siedemdziesiąte był to pewien szczytowy moment w, w historii muzyki popularnej dwudziestego wieku, gdzie się świetnie zbiegło doświadczenie jeszcze jazzowe lat trzydziestych i czterdziestych z rozwojem show biznesu, ale jeszcze nie takiego jak dzisiaj rozumianego, to dopiero raczkowało, i jeszcze elektryfikacja tego wszystkiego, że oni się strasznie jarali tym, że są te gitary elektryczne, że można na różne sposoby się tym bawić i tak dalej.
Mhm.
I uważam, że te, i dlatego przywołuję twórców z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, czyli Czesława Niemena, Marka Grechutę, takim właśnie twórcą, od którego zaczyna się w ogóle płyta. Dziękuję panie Marku za wiarę w te dni, których nie znam jeszcze. Dla, bardzo mi zależało, żeby pierwszy wers był o Marku, dlatego że rodzice mnie zamęczali Markiem Grechutą, kiedy jeździliśmy do mojej babci w Sandomierzu z Limanowej, to jest dwieście kilometrów.
Mhm.
I byłem zmuszany jako nastolatek do słuchania e, Korowodu i tych wszystkich przebojów. Wtedy byłem fanem Molesty i nienawidziłem słuchania Marka Grechuty. Po latach doceniłem, że byłem do tego zmuszany.
Mhm.
Natomiast e, może dlatego Marek Grechuta e, Rzeczywiście nawet w tych czasach mojego hip-hopu był tak dla mnie takim twórcą, który mnie nurtował i, i zadawał pytania, które gdzieś tam, chociaż ciężko mi to było przyznać przed sobą, były dla mnie interesujące. Kto pierwszy szedł przed siebie, kto pierwszy cel wyznaczył i tak dalej. To mnie interesowało i podobało mi się, że ktoś o tym śpiewa.
Mhm.
To było bardzo hip-hopowe. To było, tak dzisiaj o tym myślę, to, to, bo to było pytanie o rzeczy bardzo hip-hopowe, może za szeroko powiedziane, ale to było pytanie o coś głębiej. To nie były proste piosenki, że ja kocham ciebie, ty kochasz mnie, chodźmy na plażę i popatrzmy na falę, tylko on, on pytał o coś ważnego, a jakoś chyba jestem tak skonstruowany, że lubię zastanawiać się nad rzeczami, które są e, wieczne, jakieś takie nieskończone. Lubię po prostu zadawać sobie takie pytania i lubię takie piosenki, nie? Lubię, jak ktoś w piosence pyta mnie o, o prawdę, dobro, piękno, y, stara się poruszyć taką nutę, nie? I odwrotnie, nie lubię piosenek, w których ktoś śpiewa po prostu o miłości, kocham twoje włosy i, i, i twoje rzęsy, nie? To takich piosenek nie lubię. Więc wracając do piosenki Dziękuję, usiadłem, napisałem sobie tę piosenkę. Tak szczerze mówiąc, nie, bardzo chciałem, żeby się tam znalazła jeszcze postać Piotra Szczepanika. Natomiast wtedy jeszcze żył, jak pisałem tę piosenkę. A nie chciałem pisać o jedynej osobie, która żyła, reszta wszyscy już byli umarli, więc napisałem o Ryśku Riedlu. Zresztą wśród moich znajomych muzyków ta piosenka miała na początku tytuł roboczy e, Dziękuję Ryśku. I dlatego zmieniłem e, potem tekst na Outsiderze, bo rzeczywiście ten Rysiek brzmiał dziwnie, trochę jak Janusz biznesu. E, no i fajnie. I estetycznie teraz już ta piosenka się zgadza i przywołana przy, przez ciebie ta część B, w której wyśpiewuję jeszcze ten swój żal e, do współczesności właśnie, że do świata muzycznego obecnie właśnie, do miłości w Zakopanem, do oczu szalonych, przez które ja nie oszalałem.
Do świata muzycznego obecnie. Zielonych.
Zielonych oczu, no właśnie, bardzo, bardzo wymowne, że, że Zenek nazwał to szaleństwem, bo ja również uważam, że to jest szaleństwo i jakby z kompilacji tych dwóch słów wyszło mi właśnie to, że ja, ja nie oszalałem.
Tak. Mhm.
I, i, I bardzo się cieszę, że ci się ta piosenka podoba. Jest ona dla mnie takim papierkiem lakmusowym. O tyle, że jak wiem, że komuś się to podoba i kogoś to porusza, to wiem, że mam z tą osobą e, jakby wspólne tematy do e, rozmów, w tym sensie, że myślimy podobnie, nie? Bo tematy do rozmów można mieć i z oportunistą, ale że myślę podobnie z kimś.
Mhm.
I cieszę się, że zacząłem z biegiem czasu w ogóle pisać piosenki, bo przez lata tego nie robiłem, nie odczuwałem takiej potrzeby. A im dłużej to robię, tym bardziej mam potrzebę pisania piosenek takich, które ze mnie wypływają. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, piosenek, które traktują o pewnych rzeczach no, głębszych, takich metafizycznych.
Mhm.
Nie? Zupełnie nie interesuje mnie pisanie piosenek doraźnych. Nie? Uważam, że i tak powstaje. Ktoś mówił, że codziennie w internecie pojawia się sześćdziesiąt tysięcy nowych utworów. I podejrzewam, że duża część z nich są to utwory właśnie takie przyziemne, nie?
Um, jak wspominasz swój e, najgorszy występ?
O, to też ciekawe, jaki to jest najgorszy. Czy, bo może powiem o pierwszym. Jak pierwszy raz w życiu wyszedłem na scenę, jeszcze w starym Hadesie, to zapomniałem tekstu w połowie.
Mm.
I to cudzego, cudzego.
Cudzego czy własnego? O.
I e, także zawsze jak ktoś potem przez te lata, jak mi ktoś mówi, jak ja to robię, że występuję, że znam tyle piosenek, że jestem na scenie taki swobodny i tak dalej, to zawsze przywołuję, że może dlatego, że na początku zaliczyłem taką wpadkę, że jeszcze wtedy nie umiałem sobie poradzić, bo oczywiście wiele razy w swoim życiu zapominałem tekstu na scenie, tylko że już jakby ta ilość lat na scenie sprawia, że umiem sobie poradzić, nie? Coś doimprowizować, dośpiewać, coś tam powiedzieć.
Mhm.
Natomiast wtedy ja się po prostu zatrzymałem, nie? Taki, jak to mówią, taka czarna dziura, najgorszy grzech, jaki ktokolwiek może popełnić, kto występuje. Zapominasz tekstu, przestajesz grać i jest taka cisza zupełnie niezręczna.
Mm.
No więc tak, to od tego zacząłem swo- swoją sceniczność i uważam, że to było bardzo fajne i potrzebne, bo jakby odbiłem się i potem już mogłem lecieć sobie wyżej. Natomiast dużo jakichś takich, ja miałem, oj, mamy mało czasu, ale i jakieś takie e, e, wychodzenie z koncertu w trakcie, bo ludzie mnie nie słuchali. E, w czasach właśnie jak byłem dwudziestoparoletnim chłopakiem, to byłem taki bardzo ortodoksyjny w sprawach występów.
Mhm.
Grałem tylko te piosenki, które rzeczywiście lubiłem i to nawet jeżeli to były piosenki, które, których nikt nie znał, tylko ja. No w czasach studenckich w ogóle niechęć do, do śpiewania jakichś takich biesiadnych piosenek na imprezach studenckich. Ludzie wiedzieli, że gram, że śpiewam i nieraz chcieli, żebym coś zagrał i oczywiście nigdy tego nie robiłem. E, najgorszy występ, jaki zaliczyłem w życiu. Zależy w sumie w jaki sposób. Dla mnie najgorsze prywatnie są imprezy, na których ludzie zapraszają mnie na zamknięte eventy i chcą, żebym e, ich pozabawiał.
Mm.
O.
Bycie wodzirejem.
Bo wiedzą, bo wiedzą, że jestem, ja na przykład, ja jestem na scenie jakby otwarty, uśmiechnięty i tak dalej, ale bardzo lubię, kiedy to, że mnie wychodzi. Natomiast może to jest też brak profesjonalizmu, bo powinienem być trochę aktorem, który może, nie wiem, mu umrzeć ktoś z rodziny, ale wychodzi o dziewiętnastej na scenie i ma być e, uśmiechniętym e, kabareciarzem. E, więc ja tak nie umiem, nie? Jestem uśmiechnięty i otwarty, ale jeżeli to wychodzi ze mnie. Natomiast jak widzę, że ktoś ode mnie wymaga tego, żebym kogoś pozabawiał, jak małpka w cyrku, jeszcze pożonglował najlepiej, bo lubię żonglerkę, to, to wtedy ja się blokuję, nie?
Mm.
Nie miałem nigdy takiego, nie, nie, nie miałem nigdy takiego czegoś, że najgorszy, z, że zrobiłem najgorszą wtopę, to było na, na Torwarze w Warszawie, zapomniałem tekstu na tej, na tej ogromnej sali tam.
Tego nie było.
I to było, i to muszę się przyznać, że to wynikało, jeszcze było w czasach takiej mojej nonszalancji artystycznej, że po prostu sobie jeździłem, byłem już nauczony, że sobie daję radę, więc aha, ha, dam sobie radę, coś tam, coś tam, ten.
Mhm.
No i właśnie tam się zdarzyło tak, że sobie nie dałem rady. I tam było tak, że śpiewałem w duecie z dziewczyną, która była świetnie przygotowana, a ja z racji tego, że nie kontrolowałem piosenki sam, bo nie miałem gitary, tylko był pół playback, to nie było możliwości, żeby nagle coś sobie dograć, coś tam powiedzieć, tylko po prostu leciał plik i trzeba było wykonać swoją partię, nie?
Mm. Mhm.
No i wtedy, no i to była też, to było y, kiepskie ze względu na to, że ja coś schrzaniłem, ale dobre dlatego, że staram się z takich rzeczy wyciągać wnioski, bo y, od tamtego czasu już na przykład nie robię tak, że liczę na to, że jakoś mi się uda, nie? Tylko staram się przygotować do występu i też z, widzę, że z biegiem czasu w ogóle y, zaczynam, może jest w tym mniej takiej no, młodzieńczej nonszalancji, ale za to staram się, żeby to po prostu, żeby być przygotowanym, mówiąc krótko, nie?
Mhm.
No i tak, oj, bardzo dużo, no, do takich różnych sytuacji, które sam prowokowałem niejednokrotnie, spóźniania się na występy i, i tak dalej.
Oj.
Zdarzało się.
A propos przygotowań, co przygotowujesz dla nas na Noc Kultury? Bo wiem, że występujesz.
Tak, tak. No Piotrek Dankiewicz, który ma barbershop tutaj na Kowalskiej, nagrywał bas na płytę Dziękuję, o której rozmawialiśmy i wiem, że jest też fanem bluesa, e, takiego z, pod znaku Black Keys e, i e, płyty Delta Kream, którą ja również bardzo lubię.
Mhm. Mhm.
No więc połączyliśmy siły i właśnie bardzo mi się podoba to, że mamy zamiar wyjąć wzmacniacze na chodnik przed barbershopem i grać blues w ogóle w takim stylu, ja to nazywam robienie trochę takiego starego Harlemu w ogóle na Starym Mieście w Lublinie, bo to nie będzie scena, światło i tak dalej, tylko właśnie w takim stylu bardzo korzennym, nie?
O.
Na chodniku, jakieś tam wzmacniacze, perkusja, bas, gitara i, i będę śpiewał bluesy. Pewnie będzie kilka takich znanych, znaczy znanych dla mnie i dla środowiska bluesowego, ale na Nocy Kultury właśnie specyfika jest taka, że jest dużo osób, które jakby no, nie znają muzyki bluesowej, więc dla nich to nie będą znane utwory. W sensie to nie będą przeboje, nie?
Mhm.
Nie idziemy tam, żeby grać, nie wiem, kiedy byłem małym chłopcem, hej, czyli taką piosenkę, którą przechodzień taki po prostu kojarzy. Nie, no będziemy grać blues, nie?
Mhm.
I bardzo to lubię, no. Właśnie od jakiegoś czasu daję sobie przyzwolenie na granie rzeczy, które ja lubię, nie? I staram się właśnie też grać z ludźmi, którzy również to lubią. I wtedy już mniej człowiek się przejmuje tym, czy publiczność to zna, czy będzie w stanie sobie zaśpiewać refren.
Mhm.
Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to, nie? I to jest właśnie bardzo fajne, że zagramy muzykę, którą lubimy. I wtedy mam wrażenie, trafia się też do ludzi, którzy potrafią docenić to, że ktoś na scenie jest autentyczny, nie gra pod publikę, nie?
No, co ja przez wiele lat robiłem i w sumie też robię, bo akurat obecnie uprawiam wewnętrznie taki dualizm artystyczny. Są występy, które po prostu gram, są to najczęściej imprezy zamknięte, gdzie po prostu gram piosenki znane, bo umiem je, znam je na pamięć, umiem je zaśpiewać, zagrać, robię to od lat. I dawniej robiłem tylko to, natomiast w tej chwili mam też drugą część, to są właśnie projekty moje, takie właśnie na przykład jak granie bluesa starego, dawnego, nieznanego, czy w ogóle moje autorskie piosenki.
Mhm.
I to mi pozwala jakby wewnętrznie mieć przynajmniej poczucie, że robię coś bardziej artystycznie, nie? No, już nie wystarcza mi granie tylko znanych przebojów polskich wokalistów. Przez wiele lat robiłem właściwie tylko to i teraz się dziwię w ogóle, że to mi wystarczało. A w tej chwili już mam taką potrzebę, żeby robić rzeczy artystyczne. Na przykład dlatego właśnie nagrałem płytę Aż tylko to, e, która jest płytą bardzo w klimacie wcześniejszych naszych pytań, gdzie właśnie zadaję sobie pytania a propos, no właśnie takie egzystencjalne. E, I wylewam też trochę jakichś takich swoich przemyśleń a propos współczesności, a że najczęściej są to gorzkie przemyślenia, to płyta jest taka, powiedziałbym, gorzka. No i bardzo się z tego cieszę. No, super.
Łukaszu, to była naprawdę wielka przyjemność rozmawiać dzisiaj z Tobą.
Wzajemnie.
Zobaczymy się na Nocy Kultury, bo przyjdziemy z kawą, espresso, będę pamiętać, i z kamerą przywitać się.
Dokładnie. Ekstra, ekstra.
E, tak, sama przyjemność, trochę zimno, trochę głośno, trochę deszczowo, ale e, tak, refleksyjnie i trochę frustracji na przemysł.
Tak. I refleksyjnie, no. Ja nie tylko na przemysł, ale ogólnie na rzeczywistość, nie?
Tak, no.
Mam takie coś, ale cieszę się, że widzę, na przykład dobrodziejstwo internetu też jest takie, że ono łączy ludzi z różnych społeczności i widzę, że w internecie też jest bardzo dużo społeczno, bardzo duża społeczność ludzi, która wykorzystuje internet, który jest machiną tego wszystkiego, co mi się nie podoba, do właśnie przekazywania treści, które mi się podobają. Czyli jest bardzo dużo kanałów, gdzie ludzie opowiadają o życiu poza społeczeństwem.
Mhm.
To jest niesamowite, że mieszkają w lesie, mają Wi-Fi i opowiadają z domku <laughs> w lesie. I są takie w ogóle kanały, nie?
No to jak się przeprowadzisz do swojego domku w lesie, to będziesz mógł oglądać też kawę z kulturą.
Ale ja pewnie, to właśnie o to chodzi, paradoks polega na tym, że ja pewnie nigdy tego nie zrobię, nie? Bo jakby ja jestem jednak zwierzęciem społecznym i potrzebuję społeczeństwa, ale z drugiej strony dostrzegam bardzo dużo jego mankamentów. Myślę, że jest to kwestia wyjazdu, tak jak dawniej dużo jeździłem na rowerze za granicę, to jest to kwestia wyjazdu, żeby odetchnąć, ale jednak powrotu, nie?
Mhm.
No, nie widzę się w roli kogoś, kto przez trzysta dni w roku e, siedzi samotnie w lesie. Ciężko mi jest sobie to wyobrazić, chociaż mówię teraz do Łukasza Jemioły w roku dwa tysiące trzydziestym trzecim. Ciekawe właśnie, co teraz robisz. No, ciekawe, co teraz robisz.
Pozdrawiamy przy okazji. <laughs> No, to tak, to dziękuję na dzisiaj.
<laughs> Dziękuję.
Do zobaczenia na Noc Kultury i do zobaczenia za y, dziesięć lat.
Dokładnie.
Tak, no. <laughs> Cześć.